Rapsodia Realności. Rozważania biblijne na niedzielę czternastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nasze zbroje słowa. Dziękując Ojcu, który was zdolnymi uczynił do uczestniczenia w dziedzictwie świętych światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego. List do Kolosan, rozdział pierwszy, wersety od dwunastego do trzynastego. Z powyższego fragmentu Pisma Świętego widzimy, że są tylko dwie grupy ludzi. Ci w mocy ciemności i ci w królestwie drogiego Syna Bożego. Dopóki nie narodzisz się na nowo i nie zostaniesz przeniesiony do królestwa drogiego Syna Bożego, pozostaniesz pod mocą ciemności, a szatan staje się Bogiem wszystkiego, co cię dotyczy. Pamiętajcie, Jezus powiedział do Żydów, którzy przyszli, aby go pojmać. Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądliwości waszego ojca. Ewangelia Jana osiem czterdzieści cztery. Dlatego często znajdujemy przywódców i władców narodów, na których wpływają i kontrolują ich księstwa ciemności. Kiedy tacy przywódcy podejmują nikczemne decyzje i egzekwują represyjną politykę, dzieje się tak dlatego, że znajdują się pod wpływem sił zła. Dlatego modlimy się za przywódców, aby zamiast podlegać wpływ, wpływom sił ciemności, znajdowali się pod wpływem Ducha Bożego. W Biblii czytamy: Zachęcam zatem, aby przede wszystkim za wszystkich ludzi kierowane były błagania, modlitwy, wstawiennictwo i dziękczynienie, za królów i za wszystkich, którzy mają władzę. Pierwszy list Tymoteusza, rozdział drugi, wersety od pierwszego do drugiego. Następnie drugi list do Koryntian dziesięć cztery mówi: Gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też unicestwiamy złe zamysły. Słowo wojna to strategia z greckiego i mówi nam, że jesteśmy w biurze strategicznym, prowadząc wyprawę wojskową w duchu.
Kiedy mówimy słowa w modlitwie, aniołowie Boży i Duch Boży biorą te słowa i używają ich. To właśnie czyni ich potężnymi w burzeniu fortec. Tak więc jako chrześcijanin uznaj ogrom odpowiedzialności spoczywającej na tobie, aby wstawiać się za przywódcami narodów. Od czasu do czasu módlcie się żarliwie w duchu za przywódców w swoim kraju. Autorytatywnymi słowami upomnij siły ciemności, aby powstrzymywały się od wywierania na nich wpływu i potwierdź, że ich serca są zwrócone do Pana, aby wypełniali Jego wolę. Oto co musimy zrobić, aby przywódcy narodów ulegli wpływom mądrości i sprawiedliwości Bożej. Musimy się za nich modlić, zgodnie ze Słowem Bożym. Modlitwa. Proszę powtarzać za mną. Drogi Panie, dziękuję Ci za obdarzenie nas Twoją siłą burzenia fortec, idei zakorzenionych w ludzkich umysłach i teorii, które przyjęli w życiu, które powstrzymały ich przed pójściem w kierunku Twego marzenia i przeznaczenia. Oświadczam, że wpływ szatana na przywódców i władców narodów świata został złamany. Alleluja. Twoje światło jaśnieje dziś w ich sercach. W imieniu Jezusa. Amen. Zapraszamy do czytania Rapsodii Realności. Zapraszamy na kanał Ambasada Chrystusa na YouTubie, na fanpage na Facebooku oraz na stronę internetową ambasada chrystusa kropka org. Dziękuję.